Cześć, cześć, witamy serdecznie. Kolejny weekend BAJKAVAN wyrusza w przygodę. Tym razem jedziemy nie do końca standardowo, bo to będzie zlot Vespy, a nie zlot kamperowy. No ale my ruszamy Bajkavanem, żeby nie było mu smutno, żeby nie zostawał w domu sam. Tutaj jedzie z nami nasza mała Vespa. Wkomponowała się fenomenalnie w rozmiar naszego vana i żeby nie zabierać dodatkowych przyczep, jedzie z nami w miejscu, gdzie normalnie mamy stolik. No i jest jeden maleńki problemik, ale maleńki, uwaga. Na ten weekend, mimo że to już druga połowa maja, zapowiadane jest po prostu 90% opadów i temperatura nierozpieszczająca w granicach 10 stopni we Wrocławiu. Więc zobaczymy, jak to się ułoży. Kamper, Vespa, 10 stopni i 90% zapowiadanych opadów.
Będziemy mogli wziąć udział jutro na przykład w paradzie Vesp po Wrocławiu, bo to jest też gdzieś w planach tego zlotu. Tak więc zobaczymy. Dosyć duża impreza, mam nadzieję, że jednak ta pogoda nam będzie troszeczkę sprzyjała. I takim to sposobem dotarliśmy na miejsce. Jesteśmy w Miłocinie, to jest pod Wrocławiem. Mamy taką parcelkę. Może to nie do końca jest parcelka kampingowa czy karawaningowa, ale tutaj było miejsce. Także stoimy sobie tutaj sami. U góry są domki, w których osoby, które biorą udział w zlocie, też noclegują. I w takiej pięknej scenerii przyszło nam stać. Co my tutaj mamy? Mamy dużo zieleni. Jest jeziorko. To chyba jakiś sztuczny zalew jest. Ale bardzo fajnie. Tu są sauny. Fajne miejsce. No nieczynne są te sauny, ale super. Super miejscówka w ogóle. Jest tutaj taka balia z zimną wodą. No i tu też jest sauna sucha. O, tu mamy garnek na zimną wodę. I tu są te sauny. Dobrze. Przejdziemy się teraz do organizatora. Za chwilę będę musiał wymontować z samochodu, wyładować Vespę. Nic się nie działo podczas jazdy, nic nie zgrzytało, nic nie łomotało i nic nie śmierdzi.
I nic nie śmierdzi.
Tak, nie, nic nie śmierdzi, żeby nie było, że w samochodzie Vespa śmierdzi, nie śmierdzi.
Na razie. <laughs> Parasol jest.
Parasol jest. Parasol jest, no bo pogoda jest taka, no niby fajnie, ale wcale nie jest tak bardzo fajnie z tą pogodą.
Ale nie jest fajnie.
Okej. No i tutaj stoją wszystkie Vespy. Jest też organizator, ten pan tutaj w niebieskim, zaraz się go zapytamy. No i idziemy dalej, wszystko wiemy, musimy podejść tutaj pod ten parasol i zabrać nasze pakiety startowe.
Ładnie tutaj. Tu jest recepcja, jak ktoś przyjeżdża do domków. A tutaj jest od organizatora. Także stajemy do kolejki.
Musimy wydobyć Vespę z vana. Jak, Grzesiu, idzie? Czas start? Mierzysz czas?
Nie mierzę!
A, trzeba było mierzyć.
Pasy zajmą dużo czasu.
No ale to wiesz, ze wszystkim. Ja sprawdzę. Uwaga, czekajcie, bo muszę sprawdzić.
Czekaj, jeszcze nie.
Nie już, to trzeba mierzyć od początku. Dobra, niech będzie 17:02, ale niech będzie, że 17.
Ja mam tak szybko gnać?
No przecież.
Dobra.
Bardzo piękne okoliczności przyrody tutaj i zabudowy. Tam przed nami jest sauna, my sobie parkujemy na takim nieużywanym dzisiaj parkingu dla wędkarzy. Ujęcie 34. Wyprowadzenie Vespy z kampera. Hop!
Jestem taki chudy.
Pamiętaj, że robimy to na czas. Na razie 3 minuty. Czas operacyjny 3 minuty. Koniec? Czyli bez pośpiechu, z przygodą, bo zła kolejność demontażu pasów.
Tada! Tak.
3 minuty do wyjazdu. No i teraz jeszcze pewnie jakieś 2 minuty do kupy na złożenie
Nałożenie tych ramp możesz nagrywać.
najazdów. A oto przywiezione ekstra specjalnie dla Grzesia brelok z Italii. Prosto z Neapolu.
W ramach zlotu dostaliśmy vouchery na jedzonko. No i możemy sobie takie mięsko. O, proszę bardzo.
I szparaczka.
Zresztą ja też mam mięsko i mam szparaczki. Są też vouchery na piwko. I są voucherki na przykład też na zupki, dwie i na winko.
I na winko.
I tam w tle widać ten cały gastropunkt, czyli gastronomiczny. No a tutaj na wieczór już się rozkłada kapela. Tam będą muza na żywo, będzie granie. To jest cała menu, które tu jest dostępne. Myk, myk. No i teraz pierwsza jakaś grupa wyjeżdża w trasę. My się teraz nie będziemy zabierać w drogę. Pojedziemy sobie troszeczkę później. Będziemy szli z Wiolą na spacer. Zobaczymy, jak ten park tutaj wygląda. Pomachamy tym wszystkim, co się wybierają na wycieczkę.
Dzień dobry, a pan skąd jest?
Ze Szczecina!
Ze Szczecina.
Krzysztof Jarzyna!
Krzysztof Jarzyna.
Tak, to mój kolega! Widziałem go w telewizji.
Bardzo ładnie. Super.
Cześć!
Piękne rękawice.
Rękawiczki spawalnicze.
Bardzo dobre, najlepszy sprzęt. Idziemy dalej.
To nie jest najlepszy sprzęt.
To nie jest najlepszy sprzęt. Dobrze, to idziemy dalej.
O, dzień dobry!
Cześć, dzień dobry.
Dzień dobry! Dzień dobry!
Idziemy sobie pozwiedzać
Miłocin Park.
Miłocin Park. O, ile kopruchów tutaj fruwa.
Ale fakt, roślinność bardzo fajnie zaopiekowana.
Tak. O, tu jest taki. Możemy, tak, pójdziemy zobaczyć.
Idziemy zobaczyć, czy to się zarwie.
Nie no, czemu ma się zarwać?
O, ale ładny widok.
Przejdziemy sobie tu na drugą stronę i pozwiedzamy dalej.
Jedziemy.
Jedziemy w takim korowodzie. O, tam są wszyscy.
I tam są wszyscy.
Tam. I wcale nie jest tak bardzo zimno.
Tak.
W ogóle.
Przeciwka jedzie.
Jesteśmy w punkcie docelowym. Zaraz się dowiem, po cośmy tu przyjechali.
Ojoja.
Domino, po co myśmy tu przyjechali?
Odwiedzić latarnika.
Dobrze, bardzo ładnie. Jak zmarzłaś?
Nie, ale postanowiłam zmienić outfit i jechałam tu w czarnym, a będę wracać w niebieskim.
Najważniejsze, że rajtuzy są. Są rajtuzy?
Rajtuzy są, ale pana to.
Tak.
No.
Normalnie
Pa, w pantery.
W porcie to one grzeją plus 10 od razu.
pana to jest, wiesz,
Pantery. Latarnik odpala latarnię gazową. Cześć, witamy kolejnego dnia. Wczorajszy dzień już nie kręciliśmy nic, bo wieczorem po tym wypadzie do Wrocławia wszyscy uczestnicy zlotu udali się na biesiadę. No to potrafimy sobie wyobrazić, jak wyglądają mniej więcej biesiady. Nie ma to znaczenia, czy to zlot Vespy, czy kamperowy, czy jakiś inny. Cały ten ośrodek jest otoczony taką ścieżką. O, widać ją tutaj w tle. I poszliśmy sobie rano przed śniadaniem jeszcze na spacer, wykorzystując fakt właśnie, że nie pada.
okno pogodowe.
Okno pogodowe.
Po 9:00 ma padać non-stop, ale może prognozy się nie sprawdzą.
Tak, Wiola miała wczoraj jakiś dzień pod tytułem 6 stopni i 90% opadów. No i tak po prostu z takim przekonaniem w ogóle tu przyjechała. No ale na razie się to jakoś tak, miejmy nadzieję, nie będzie sprawdzać.
Zobaczymy. Trzeba przyznać, że jeśli chodzi o zieleń, o zagospodarowanie Miłocin, o zagospodarowanie terenu,
Także dosyć ładne. Miłocin się to nazywa. Miłocin koło Wrocławia. Bardzo ładnie tu jest.
zrobili tu dużo.
Zrobili tu dużo. Zgadza się.
I świetnie się spaceruje, ćwierkają ptaki.
Chodząc właśnie po tym całym obiekcie, jest tu dużo różnych takich atrakcji typu wiaty grillowe, miejsca na ogniska, jakieś zabawy dla dzieci, place zabaw. Są jeziorka, widać rybaków, co tutaj łowią. Wiola szukała siłowni na powietrzu. Nie wiem, czy będzie tutaj robić trening. Na tej ławce się będziesz podciągać. Dobrze, na tej lekko zgnitej. No, nie szkodzi. Dla prawdziwego sportowca takie rzeczy są nieważne. Tak, mam moc. Proszę bardzo. Która jest twoja ulubiona dyscyplina?
Nie ćwiczę w takich miejscach.
<laughs>
Jeszcze.
Nie ćwiczę w takich miejscach jeszcze? Dobra, wybieraj.
A na matę jest za mokro.
Tak jest. Wiola jest joginem.
Jakby ktoś nie wiedział.
No i pilateską ostatnio.
Tak, pilateską.
<laughs>
Dobrze. Znalazła swoje powołanie.
Dobre.
Dobre. A robią się teraz kroki na zegarku.
No, nie wiem, bo ręką nie ruszam.
Co? To też jest twoje powołanie?
To jest jak na bujaczku. <laughs> Co tu jest napisane? Mięśnie całego ciała, że pracują. Hop, hop, hop.
Jest i kolejna aktywność. Brawo! Ty, ale tutaj to by się chyba robiły już te kroki, nie?
A to chyba tak.
Kolejny dzień zlotu. Jest już to drugi dzień. Niestety pogoda nas dzisiaj nie rozpieszcza. Aczkolwiek nikt sobie nic z tego nie robi. Wszyscy zgodnym chórem ruszyli na tą całą wyprawę. Mamy obstawę policji i będziemy jechać po Wrocławiu. Skuterów jest bardzo dużo. Chyba ze 120 tak naprawdę. Także wszyscy pozdrawiają. Zrobiliśmy teraz przejazd po całym Wrocławiu. Mieliśmy taką całą wyprawę.
I eskortę policji.
Eskortę policji. No i przyjechaliśmy na rynek główny. To jest rynek główny. O, tam jest rynek główny, wszędzie jest rynek główny. No i przyjechaliśmy sobie. Teraz mamy tu chwilę pauzy. Jak tam dzieciaczki zmarzły?
Ale ciuteńko.
Leciuteńko, no to dobrze.
Ciuteńko prości.